Siema, jest to pierwszy film w tym roku, w nowym roku. Była teraz przerwa, mam sporo teraz do ogarnięcia spraw, typu szkoła, typu egzaminy, bo mam w styczniu ósmego teraz i dwunastego egzaminy zawodowe, no ale to jest nieważne. Znaleźliśmy, znaczy ja znalazłem dla Was nowe rowery, które najbardziej się opłaca kupić w tym roku, które są raczej z rocznika dwa tysiące dwudziestego szóstego, ale też niekoniecznie. Takich chyba czterech najbardziej sensownych firm i jest porównanie między rowerem za około cztery, cztery i pół, a rowerem za sześć i pół, siedem tysięcy. W sensie jest przedział, będzie kilka rowerów w przedziale cztery tysiące, cztery i pół, coś takiego i kilka rowerów w przedziale sześć tysięcy, siedem tysięcy, tego typu, co nie? Czyli po prostu wersję Evo, wersję Pro, nie tylko Dartmory, te zagraniczne marki i co, bez przedłużania. Czy chwilka, zostaw tego lajka, zostaw suba, podbij film, ja każde podbicie widzę, serio. Mi przychodzi na YouTube Studio każdy, pod film jak scho-, wchodzę, to widzę każde podbicie wasze, więc dzięki za każde podbicie i miłego ogląd-, oglądania, nie? Dobra, i przechodząc do samego początku, widzimy pierwszy rower, jest to firmy, rower firmy Yty. Tak się prezentuje, ładnie to wygląda, moim zdaniem jedna z ładniejszych w ogóle ram, co teraz właśnie można ją kupić. No i co? Y, jest to wersja zwykła, jest to wersja za tysiąc, zaraz wam zobaczę ile to jest dokładnie, jest to cztery tysiące dwieście złotych, tysiąc euro. Tak się prezentuje rower, tak macie na szybko, zobaczę, y, taka specyfikacja i tak dalej, zaraz to omówimy. Jakieś tam fotki. Jest jeszcze wersja druga jak coś, ale ją pominąłem. Jest tutaj za tysiąc czterysta euro. Mamy już na Bomberze, widzę D J-u prawdopodobnie. Bomberze D J-u pewnie, albo Z dwa to jest? Pewnie Bomber to jest już za te pieniądze. Mamy taki zwykły, jeszcze mamy wersję Pro, no to do Pro jeszcze zaraz przejdziemy. No i tak, jeszcze zobaczmy na zdjęcia. Tak się prezentuje. Widzę tu Odi, Zirkus chyba, Manitou, oponki takie, tak się rower prezentuje. Co jest ważne, rama wygląda po prostu bardzo, bardzo ładnie. Mi się serio podoba jakby ogólnie, bardzo ładna rama. No i co? <clears throat> Tak się to prezentuje. Można zobaczyć więcej? Można zobaczyć więcej. <clears throat> Ma, ma taki napinacz. No i taki fajny napis właśnie Yty od spodu. On jest taki dosyć szeroka jest ta rama, więc fajnie na pewno wygląda. No i co, może przejdźmy do rozmiarów, czyli rama, y, w regular i longu. Mamy koła Yty po prostu, a tu mam napisane jakieś dwadzieścia sześć trzydzieści milimetrów na obręczy, sto dziesięć dwadzieścia ośka i sto trzydzieści pięć na dziesięć z tyłu, czyli taka, taka normalna, jakieś koła od Yty w skrócie. Nie mam pojęcia, czy to dobre, czy nie. Y, Opony Maxxis D T X, tutaj mamy rozmiar, mamy amortyzator Manitou Zirkus Expert. Jest to taki Spoko amor do dirt, taki ogólnie nie ma tragedii, ale nie jest też wybitnie. Mamy tutaj korbę SRAM X jeden, tak się prezentuje, sto sześćdziesiąt pięć milimetrów jak coś, długości trzydzieści zębów pod duba. Co jeszcze mam ciekawego? Mamy stery Z S, czyli nabijane, jakby nie są w stery po prostu wkładane, jak na przykład w dwa six Playerze, tylko jak w Decade'zie V trzy. Są takie troszkę inne, inne stery, po prostu nabijane. No, no i mamy resztę w sumie od E T Y, wszystko. Dużo pewnie no, mi to nie mówi, nie wiem, czy wam to mówi, po prostu część od E T Y. Raczej nie ma tragedii, firma jest spoko. No i to jest pierwsza propozycja roweru za tam cztery tysiące około. No, dal-, y, kolejna propozycja to jest dwa six Player Evo. Mam oczywiście Dartmoora w kolorystyce czarnej takiej z rocznika dwa tysiące dwudziestego szóstego. Cena cztery tysiące osiemset złotych. E, macie Ebon sto pięćdziesiąt złotych mniej, no to macie to cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt. Tak się prezentuje, na razie popatrzcie na zdjęcia. Już widzimy kilka tutaj fajnych rzeczy. Już omawiałem ten rower właśnie z tego rocznika na innym jakimś filmie. Tak się to prezentuje. Tak na szybko wam przelecę. No i co? <clears throat> No i schodzimy tutaj dalej do opisu. W opisie mamy tak, y, rozmiary ramy, mamy amortyzator ten sam, mamy Manitou Circus Expert, czyli identyczny co w tamtym. Mamy stery Dartmoory, mamy tylny hamulec, y, SRAM B D cztery. Dużo osób mówi, że to jest śmieciowy hamulec. Nie miałem go nigdy, ale słyszałem, że ten hamulec no nie jest dobry. Ale ja tak nie mówię, nie? Tylko słyszałem właśnie, że osoby tam trochę tak nie bardzo, nie bardzo mówią fajnie o nim. Mamy jakiś, y, korbę Samoxa, jakiś łańcuch Dartmoora, peda-, platformy Dartmoora, obręcze Dartmoor Sharki, rile, zwykłe jak coś, nie wersje Pro, tylko zwykłe, zwykłe piasty rile. Mamy opony Kenda Series Booster Park. Wydaje mi się naprawdę bardzo, bardzo fajne opony. Sam będę je kupował, jak będą w sprzedaży, bo jeszcze ich nie ma. Kierownica Dartmoora, y, mostek Dartmoor Battle, y, gripy też Dartmoora, siodełko Dartmoor, no wszystko ogólnie Dartmoora. I tak, y, mamy za cztery tysiące osiemset. Nie ukrywając, moim zdaniem, powiem wprost, yy, ten rower jest lepszy. Moim zdaniem, w sensie wiadomo, macie koła otyty, nie wiem, jak się to zachowuje, no ale no moim zdaniem jest trochę bardziej ciekawszy. Poza tym to kosztuje dokładnie, jeszcze wam pokażę, kosztuje to cztery tysiące dwieście złotych, a to kosztuje cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt, jak użyjecie bonu, to jest czterysta pięćdziesiąt złotych różnicy. Macie ten sam amor, ramę moim zdaniem dużo lepszą tutaj, więc no raczej ty jest lepszym wyborem, jeśli chodzi o przedział cztery tysiące. No ale mamy jeszcze jednego w czterech tysiącach, którego no, no nie mogło braknąć. Dokładnie wam powiem, oj, dokładnie wam pro-, powiem ile to jest. A to już pięć tysięcy jest. No to właśnie, to już jedynka, co? Rose jedynka kosztuje pięć koła? Dobra, to jednak trochę absurd, bo kiedyś za chyba pięć tysięcy albo pięć dwieście można było kupić Rose'a dwójkę na Pajku D J-u, nie? Więc nie wiem skąd te ceny, ale no spoko. No i dobra, mamy takiego Rose'a, tu są jakieś zdjęcia, to wam na szybko przelecę. Fajna rama, widzimy, że amor jest już ten sam.
No i co? Yy, na szybko części. Gdzieś tutaj będą jakieś. O, tutaj mamy części. Amortyzator, amortyzator Manitou Zicus Expert. To samo. Mamy jakieś koła od Rose'a, czyli w sumie to samo co od Yty, czyli po prostu ogólnie te koła nie są jakieś słabe, ogólnie są spoko. Opony Maxxisy, yy, mamy korbę Truvativ yy, Descendant sześć tysięcy, niestety nie siedem. Jakiś łańcuch Rose'a, tutaj hamulec, nie wiem, no Shimano M T dwieście, nie? No to, to, to nie jest dobrze. Tu mamy Rose, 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 wszystko. Siodło, gripy, wszystko Rose. Yy, znaczy kierownica, gripy Rose'a. No i siodełko S D G, jakieś coś. No i jeszcze tak samo. Tak się prezentuje. No ten hamulec to jest zabójczy, tu nie? Macie rower za pięć koła, macie Shimano M T dwieście, nie? No to no, dobra. No nie, to nie ma chyba co mówić. No, oceniam obecnie ten rower na najgorszym. No, tu nie ma co nawet mówić, no. pięć koła za rower taki, nie ukrywając, tu macie ten sam amor, macie, płacicie z niego mniej i macie moim zdaniem lepsze koła i lepszy hamulec. Tu macie pivota lasztyce, tutaj macie fajny już zwykłe, zwykłe siodełko. No tutaj tu nie jest dobrze, tu nie jest dobrze, szczególnie, że płacimy pięć koła, nie? No i nie ukrywając, no to to jest, to jest najlepsze obecnie, jest bardzo fajna rama, ten sam amor, koła nie powiem, tutaj jest fajne to, y, siodełko, korba, no jakiś set od Yty nie może być jakimś śmieciem. Hamulec ten sam, co był w, w Tusixie prawdopodobnie, z tego co mi się co kojarzę. No więc, no tu jest najlepiej obecnie. Poza tym to jest chyba cztery tysiące, tak? Jeszcze raz wam zobaczę. To było cztery tysiące dwieście, tak? cztery tysiące dwieście, nie? cztery tysiące dwieście macie taki rower. To jest na pewno, no moim zdaniem, no najlepsza cena, jaka istnieje obecnie za te rowery. Jest jeszcze jeden rower, jest Propain Trickshot dwójka. Zaraz wam powiem, ile to jest dokładnie. Tylko tutaj trzeba wywalić kropkę. To jest cztery tysiące czterysta dwadzieścia złotych, co nie? I macie tak. Yy, tak się prezentuje. No ta rama wygląda ultra, ultra dobrze. Tu już nie ma co mówić. Ta rama wygląda moim zdaniem wspaniale dosłownie. No wow. Rama jest piękna. No ale co? X-Fusion. No ja nie jestem fanem w ogóle X-Fusionów, więc no dla mnie to odpada całkowicie. Mamy SRAM B D osiem, y, troszkę lepszy hamulec, mamy korbę SRAM X jeden, fajną korbę mamy już. Mamy y, koła D T Swish D sto, y, tysiąc dziewięćset, czyli na obręczach tysiąc dziewięćset, są to spoko obręcze. Mamy tutaj, jeszcze tutaj zobaczmy, będzie więcej info, będzie. Y, łańcuch K M C, tutaj mamy to, korba, y, hamulec, wszystko od SRAMa. Y, Six-packa mamy wszystko, no tak samo, siodełko, gripy, korb, y, kiera, wszystko mamy six-packa, no to to jest, to jest solidnie ogólnie, to jest solidnie, moim zdaniem. No jedynie ten amor to jest, No mamy szwalę Billy Bonkers, widzę. Ale ten amor to mogliby się troszkę bardziej postarać. No dobra, tu już mamy wszystko. Yy, cztery tysiące czterysta złotych. To tak, ten moim zdaniem odpada całkowicie. Ten to jest też moim zdaniem odpada. Poza tym, dobra, poza tym mamy tutaj taką ramę, nie? Ta rama jest moim, moim zdaniem ultra, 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 ultra fajna. Jedynym problem jest amor, dlatego jeśli komuś zależy na troszkę lepszym amorze, to raczej to wybierzcie. Jeśli wam za bardziej, bardziej was interesują lepsze części, czyli jak tutaj, czyli od Sixpacka głównie, korba X jeden K od SRAMa, lepszy troszkę hamulec, a gorszy amor, a bardzo fajna rama, no to wybieramy ten cztery tysiące czterysta, a ten kosztował ile? cztery tysiące dwieście. Mamy dwieście złotych różnicy. No tu są obie fajne ramy, ale moim zdaniem no to tutaj by się przydało to kupić, wywalić amor, go sprzedać jako, nie wiem, nie wiem, nawet nowy kosztuje, ale tam sprzedać, nie wiem, kilka stówek mniej niż, niż w sklepie. Dołożyć trochę pieniędzy, kupić używanego Pike'a D J-a albo nowego Pike'a D J-a gdzieś na okazji i macie pff, ultra, ultra rower, w skrócie. Ultra, ultra fajny rower. No i co? No to była moja kwestia taka do cztery, cztery a pięć tysięcy złotych. Przechodzimy teraz do wersji Pro wszystkich, czyli mamy od razu tutaj Propane'a. W ogóle ten Propane w ogóle to jest piękna strona, zaraz wam pokażę, o co chodzi, bo tak się wam to prezentuje. No ale, no dobra, nawet teraz wam pokażę. Tu macie Propane'a, na tej stronie musicie customować sobie ramę, to znaczy możecie sobie wybrać kolor, jaki tu macie, macie taki albo taki, co nie? Załóżmy, że bierzemy czarny. Macie chrom, macie różne kolorki, możecie sobie wybierać o ten napis, tu widzicie, co nie? No jaki tam chcecie, co nie, to są dozwolone, więc, więc no ultra, ultra fajnie, na czarny można mieć, co nie? O, patrz, wygląda to klasa. No albo chroma mieć. Yy, mamy tutaj z przodu, z przodu jest taka, no od Propane'a jest taka tabliczka z przodu na ramie i tam też możemy takie petrolowe zrobić, jakby kolorowe, możemy zrobić inne kolory, też srebrne, jak w chromie. No i możemy też zrobić gripy, jako czarno-białe, a nie czarne. No i to można po prostu sobie pozmieniać jak coś. Więc no, to, to jest ultra, ultra, ultra fajne. Chciałem wam pokazać, bo właśnie to zauważyłem, więc, więc no, na pewno plus. Mamy tutaj już Propane'a, Trick, e, Trickshota, e, Trickshota dwójkę Pro. Zobaczymy, ile to dokładnie kosztuje. Tu już będzie, oj, tu już będzie troszkę więcej. To jest sześć tysięcy sto złotych, więc no troszkę już to kosztuje. No i co? Mamy, jeszcze raz, zobaczmy sobie może ten rower. Tak się prezentuje. Chyba to jest, tak jak mi się wydaje, to jest wszystko to samo, tylko właśnie Amor jest, Amor jest po prostu lepszy. Tak mi się wydaje. No i mamy tu właśnie Marzokni Bombera już.
Choć kurczę, moim zdaniem lepiej by się opłacało kupić tego, sprzedać go, znaczy sprzedać Amor i kupić Pike'a D J-a. Bardziej by się to opłacało moim zdaniem, ale no spoko. Hamulec mamy ten sam, mamy inną korbę, mamy Truvativ Descendant. Okej, fajna też. Tylko nie wiadomo, czy to jest sześć czy siedem koła, mamy te, te same. I co mamy tutaj, jakiś ten? Six-packa też, six-packa, wszystko. Może lekko lepsze wersje są jakieś K M C łańcuch. No w sumie to samo jest. Opon czwarty, no to jest to samo, nie? Tylko że macie lepszy amor. Czy się opłaca? Moim zdaniem nie. Lepiej kupić to i zmienić amor na D J-a. Tyle. No i dobra, to jest pierwsza propozycja roweru za, no, granica sześć siedem koła. Przechodzimy dalej. No musiał być tu Six Player. Jest tu Six Player z dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Oj, wersja Pro. Macie Ibon sto pięćdziesiąt złotych, no to macie sześć tysięcy osiemset pięćdziesiąt. siedem koła w ogóle, nie? Strasznie, strasznie dużo moim zdaniem. No i co? Szybko przelecę wam zdjęcia. Się prezentuję. Tu mamy full set od Dartmoora. No i mamy Pike'a D J-a, czyli no... Inaczej, gdyby był tutaj jakiś bomber D J albo cokolwiek innego, to, to by się nie opłacało w ogóle nawet patrzeć moim zdaniem na ten rower, ale jak Spike D J, warto się zastanowić, nie? E, będzie gdzieś tutaj specyfikacja? Mm, opis. Dobra, mamy opis. O i tak, mamy ramę, jakieś rozmiary, long M K S K, mamy Pike D J. Solidnie, to, to jest, tu jest klasa. Stery Dartmoora, hamulec SRAM B D cztery, korba F S-a, ta korba jest niby fajna, bo jest sto pięćdziesiąt pięć milimetrów w ogóle, to jest ultra, ultra króciutka korba. Łańcuch Dartmoora, Dartmoor Reload Pro, Eksperty, tu jest głośno, tu jest fajnie. Opony, Kenda, y, Boostery Park znowu, wszystko Viper Pro kierownica, ten nowy mostek od Dartmoora, ten C N C, to jest taki, ja go nazywam taki ala title, tak ala. Ech, mamy dalej, y, Dartmoory, Dartmoory siodełko, siodełko Dartmoor i gripy Dartmoor. Wszystko w sumie Dartmoor, no tak jak w sumie miało być, siedem koła. No i tak, czy za siedem koła opłaca się bardziej kupić tego niż... Jeszcze raz muszę zobaczyć tego, on chyba kosztował sześć, no nie? To jest różnica. sześć tysięcy sto kosztował, nie? Tego za szóst-, za, no po-, powiedzmy już szóstkę, a tego za siódemkę. Tu, tu, już, tu jest różnica tysiąca też, nie? No tu macie fajne koła, fajną korbę i mosty prawdopodobnie fajne. Fajne opony i ultra, ultra, ultra fajny amor. No tu tego amora lekko brakuje. Opony też są spoko, sam na nich jeżdżę. Kurczę, nie wiem, czy bardziej się, by się... No macie bardzo fajną ramę tutaj też. Nie wiem, czy bardziej by się nie opłacało kupić to, sprzedać tego bombera i dołożyć troszkę i kupić Pike'a D J-a, nie? Moim zdaniem by się to bardziej opłacało. Moim zdaniem ja bym tak zrobił, nie? Na waszym miejscu. No i dobra, przechodzimy od razu dalej. Mamy również wersję Y T Dirt Love, tak, tak i tak. E, może od zdjęć zaczniemy jeszcze. Tu mamy więcej zdjęć.
Tu jest wysoko ogólnie. Tak się to prezentuje. No. I tak mamy. No i co tutaj możemy zobaczyć? E, Tu mamy ramę. Rama ogólnie jest ultra, ultra fajna. Już Wam pewnie mów-, mówiłem przedtem, no mówiłem. Ultra fajna rama. E, koła te same, czyli D T Swiss D tysiąc dziewięćset. To samo wszystko, oponki te same. Amortyzator Pike D J, klasa. A czekaj, ceny nie sprawdziłem. On chyba drogi jest, nie? Kurczę, to będzie wysoko, nie? siedem siedem sześćset prawie, nie? siedem sześćset. To jest dużo. No ale dobra. siedem sześćset. Przechodzimy dalej. Mamy SRAM Descendant siedem K, Crankset, e, korbę w skrócie. No i tutaj już wychodzimy wysoko. Tutaj Title. Title, czyli mamy mostek Titla, mamy, i mamy kierownicę Titla. Odi, mamy SRAM B D osiem hamulec. Mamy to samo siodełko co w tamtej wersji. No ogólnie jest wysoko, ponieważ jest tutaj bardzo fajna rama, po pierwsze, po drugie jest bardzo fajny amor, po trzecie jest no ultra dobry mostek i kiera, nie? No to już tu nie ma co dużo mówić. Tak się, kurczę, będzie więcej zdjęć, żebyście widzieli tego titla. Mogę to lekko przybliżyć. Pyk. Tutaj jest title, żeby nie było, mostek title, wszystko. Piękna rama. Piękny pike. Naprawdę, no tutaj, tutaj jest fajnie. Teraz wam wrócę. Dobra. No co, no tutaj jest przedział duży, bo to jest siedem i pół koła już w ogóle. To, to, więc ogólnie ciężko już to zaliczyć. Mamy tutaj za sześćset tego, mamy tego za siedem, a tego za siedem i pół mówiłem chyba, czekaj, jeszcze raz zobaczę. siedem i pół, no właśnie. Ogólnie tak. Tego bardzo, bardzo się opłaca kupić zamiast tego. Jakby tu nie ma co dużo mówić. Pike D J, Pike D J, Kiera i mostek Dartmoor. Wszystko, wszystko dużo lepsze. Korba lepsza, rama dużo lepsza. No, tego bardziej się opłaca na pewno kupić niż to, a to jest pół tysiąca więcej. A macie tu naprawdę bardzo, bardzo dobry osprzęt. Tego, no ten jest tańszy, nie? Bo on kosztował, ile on kosztował? Zaraz zobaczymy. sześćset. sześćset kosztował. To jest tysiąc czterysta różnicy. Ciężko powiedzieć. Tu już jest ciężko powiedzieć, nie? Może nadal się opłacałoby go kupić, jakbyście chcieli akurat bardzo tą ramę, żeby kupić tutaj Pike'a D J-a znowu, może pozmieniać kilka części. No a moim zdaniem tu już jest najlepszy rower, a na pewno lepszy od tego. A tu to zależy, jak coś chce się kombinować. No i mamy jeszcze jedną wersję, mamy Rose'a. Yy, dwójkę tylko teraz. Oj, tu jest chyba też wysoko, widzę. sześć trzysta, okej, sześć trzysta. sześć trzysta.
No dobra, mamy Rose'a. To jest ogólnie ten sam Rose, tylko że macie Pike'a D J-a prawdopodobnie, tak mi się wydaje. <clears throat> Tutaj szybkie zdjęcia. Gdzie był ten opis? E, tutaj. E, Descendant sześć K, Rose SRAM e, Level R, jednak e, hamulec. E, Maxxisy mamy, mamy RockShox Pike D J oczywiście. No i co, wszystko od Rose'a, tak samo jak przedtem, co nie? Tylko że mamy Pike'a D J-a, no i to zależy, jak bardziej Wam się podoba. Rama nie jest wybitna moim zdaniem. No, tylko że tu właśnie ile mamy? To było sześć tysięcy. Porównajmy ceny, to jest sześć tysięcy trzysta. Tutaj było, tu było dużo. To jest cena. To jest siedem i pół, to jest tysiąc dwieście różnicy, nie? Ale jest różnica części ogromna. A to jest to, siedem. Nie wiem, szczerze nie wiem, tu już zależy od ceny. Moim zdaniem lepiej troszkę dopłacić, kupić tego, później tego, później, później tu Sixa, choć jest troszkę drogi, no później tego. To jest moja, moja opcja. No, no i właśnie jeszcze to na samym końcu, ale to już widzieliście, to właśnie fajne takie, że można sobie pozmieniać. No i to byłoby na tyle. To jest dwieście dwadzieścia sześć katalog. Yy, chyba po cztery, raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery. Czyli po cztery propozycje i film będzie, nie wiem, za tydzień, może następny, coś tego typu, więc do następnego. Elo.